Cześć, ja jestem Lipej i witam w kolejnym materiale o nazwie Dobre i złe wieści z New World. To jest drugi odcinek i bez zbędnego przedłużania przejdźmy już do samego soczku. Pierwsza sprawa, z jaką przychodzę, to zmiana frakcji. I teraz tak, to jest tylko przykład. Jeżeli graliście na początku w Maruderach, przeszliście do syndykatu, a chcecie wrócić do frakcji zielonych, do Maruderów, to pod żadnym pozorem póki co tego nie róbcie. Ponieważ jest błąd, który powoduje, że po powrocie do frakcji, z której startowaliście, nie macie dostępu do questów i do podbijania rang frakcyjnych. Ponieważ systemowi wydaje się, że wy już te questy zrobiliście, a tak naprawdę z racji tego, że wróciliście, że zmieniliście frakcję, to nie macie tego. Przez co nie ma dostępu do wysokopoziomowych przedmiotów, które są niezbędne do wytwarzania takich rzeczy jak wejściówki na instancje, czy chociażby do run pod nieustępliwość. Druga sprawa. Mamy potwierdzone, że gipsy, czyli te odlewy gipsowe, które teraz zbieramy przed patchem 1.3, będą podbijały ekspertyzę do poziomu 600. Więc jeżeli macie wszystko wbite na 590, teraz już w ekspertyzie, to najlepszym, co można zrobić, to zbierać odlewy gipsowe. Nie kule gipsowe, tylko odlewy poszczególnych przedmiotów, tak żeby po wejściu patcha wbić sobie na 600. I teraz tak, w najlepszym przypadku w pięciu gipsach, znaczy w pięciu odlewach, przepraszam, w pięciu odlewach gipsowych danego przedmiotu uda się dobić 600. W najgorszym przypadku 10 takich odlewów będzie potrzebnych. Więc każdy już musi wyfarmić tyle, ile uważa za stosowne. Ja pewnie około 7 na dany przedmiot postaram się sfarmić, ale nie wiem, czy zdążę, bo coś z tymi gipsami ostatnio idzie. Nie chce mi się trochę tego robić i robię jakieś 3, maksymalnie 4 sztuki każdego dnia. Okej, dalej. Co my tutaj mamy? O, temat związany z podkręcaniem gearscore'u na przedmiotach. Zinramu poinformował w odpowiedzi pod jednym z postów, że będzie można upgrade'ować przedmioty po gearscore 600. To nie tylko te przedmioty, które mają 600 gearscore, ale też te przedmioty, które mają 590. Tak jak wcześniej była informacja o tym, że od 590 do 600 będzie można podbijać, teraz mamy informację, że wszystkie przedmioty, nawet te z 590, będzie można podbić do 625. Ale one nie będą otrzymywały kolejnego perka. One nie będą stawały się legendami, po prostu będą mogły być 625. I tyle. O co taka zmiana? Więc zobaczymy, czy jeszcze coś się na tej płaszczyźnie nie zmieni. Wydaje mi się, że jeszcze coś będą kombinować, że to jeszcze nie jest ostatnie słowo, dlatego jeszcze nie robię takiego pełnego materiału na ten temat. Jeszcze się wstrzymuję, poczekam do końca serwera testowego.
Okej. Wczoraj, czyli 13 stycznia, nastąpiło znowu zawieszenie trade'u. Z tym, że zawieszony był trade od gracza do gracza bezpośredni, który wymuszał jakby stanie przy sobie, tak? Ten spot H i trade z innym graczem. Cała faktoria działała bez większego problemu. Było to spowodowane tym, że Amazon wykrył możliwość duplikacji golda znowu, ale po kilku godzinach w nocy już ten trade został odblokowany, więc bardzo, bardzo szybko się z problemem problem rozwiązali, co mnie niezmiernie cieszy. Nawet nie zauważyłem w zasadzie, kiedy ten trade został przywrócony. No ale chłopaki mówili, moi znajomi z gry, że w nocy. Okej, zmiany światów. Wszystkie osoby, które mają jeszcze dostępne tokeny, to od 2 dni mogą zmieniać serwery. I jeżeli macie taki token i myślicie nad zmianą serwera, no to z doświadczenia wiem, że to zaraz może zostać wyłączone. Dlatego radzę serwery zmieniać szybko, nie zastanawiać się zbyt długo nad tym, bo zaraz może się skończyć. Nie mamy żadnej informacji na temat tego, kiedy będą kolejne token transfery, kiedy wejdą kolejne tokeny dla osób, które już tokeny wykorzystały na jeden transfer. Na razie trzeba czekać, jest jak jest. Prawdopodobnie te tokeny się jeszcze pojawią, ale no, na ten moment jeszcze nie. Do nas na serwer gracze się przenieśli, dołączyli naszej gildii, więc mogę potwierdzić, że wszystko działa bez zarzutu, można się bez większego problemu przenosić. Serwer testowy. Serwer testowy dostał kolejny patch, patch numer 2 i link do wszystkich zmian jest oczywiście w opisie tego materiału. Ja nie będę wszystkich informacji tutaj przedstawiał, tylko te, które mnie najbardziej interesują, mam je spisane na karteczce. Outpost Rush. Koszty brutów wzrastają przy patchu drugim z 500 punktów azotu na 750 punktów azotu. I to jest fajne, chciałbym więcej, ale rozumiem, że tylko 750, bo przychodzi jeszcze jedna bardzo ważna zmiana. Od teraz te runy do samonowania potworów, brutów, niedźwiedzi, duszków itd., itd. będą wypadały przy śmierci. Więc jeżeli sfarmicie takiego bruta, no niestety, moi drodzy, ale już nie będzie tak dobrze jak było. Można was zabić i tego bruta po prostu wyciągnąć, co jest niesamowicie ważne, niesamowicie fajne i bardzo mnie to cieszy, bo bruty to jest przekleństwo tej gry, ale wchodzi jeszcze, tego trybu, przepraszam, wchodzi jeszcze jedna zmiana dotycząca skilli, które brut używa, czyli ta kulka, która jest wyrzucana co sekundę z bruta, będzie miała cooldown i nie będzie już tak często rzucana, co jest świetną poprawką. Dalej, co my tu jeszcze mamy? O, to co jest super ważne. Nie wiem, czy to znajdę w tym miejscu, ale z tego rzuciło mi się coś jeszcze w oczy. Koszty, przepraszam, nagrody fiolek azotowych z z nagród powyżej 200 poziomu profesji zostaną zmniejszone, będzie się tego dostawało mniej. I wcale się nie dziwię, bo tego jest teraz tak dużo, że na potęgę można tego pozbierać. Ja cały czas mam 50-100 sztuk fiolek azotu i nie ma szans, żebym miał mniej. Kolejna sprawa odnośnie ekspedycji. Materiały na ekspedycję, czyli chisele, które są dostępne w sklepie frakcyjnym, shardy, kryształy, lodestone'y, wszystkie fragmenty z portali, to wszystko będzie podlegało wymianie. Będzie można to sprzedać innemu graczowi. Więc moi drodzy, myślę, że rynek ruszy. Już nie będzie tak, że będziemy sprzedawać klucze innym graczom, tylko po prostu materiały na te klucze będą chodziły w sprzedaży, co jest fantastyczne. No i do tego jeszcze dojdą, tak jak mamy dla modyfikacji instancji dostępną wejściówkę w sklepie frakcyjnym, tak wszystkie wejściówki na instancje będą dostępne w sklepie frakcyjnym. Mowa tutaj o tych endgame'owych wejściówkach. Po jednej sztuce na tydzień będzie można sobie kupić, z tego co wiem. W tym patchu tutaj na serwerze testowym jest naprawdę wiele, wiele różnych poprawek. Między innymi są również te poprawki, które pojawiły się w patchu 1.2.2 na live serwerze. I trochę się zastanawiam nad tym. Nie wiem, na ile jest to możliwe. Ale mam takie dzikie wrażenie, że patch, który został wrzucony na live serwery, który tak naprawdę nie zmienił nic, tylko jeszcze pogorszył sprawę, na przykład ze zmienianiem broni, co jest teraz to w tragicznym stanie, że nie został przygotowany pod ten patch, który mam na live serwerze, tylko został przygotowany pod serwer testowy, a po prostu te zmiany zostały zaciągnięte i wrzucone na live serwer, żeby ludzie poczuli, że coś się dzieje na live serwerze. A cała siła jest na serwerze testowym. Takie mam wrażenie, bo te same poprawki, które można zobaczyć, które weszły na live serwer, też pojawiły się na serwerze testowym w patchu drugim. Nie wiem, co mam o tym myśleć. Nie wiem, czy jest to jakieś bardzo bolesne dla innych. Mnie to troszeczkę tak, troszeczkę mi to znerwowało, ale no to jak mówię, gracze PvP mają mega problem, gracze, którzy robią sobie crafty, grają w PvE, nie odczuwają aż tak bardzo problemów związanych z grą. Czy mam tutaj jeszcze jedną? O, mam jeszcze jedną informację, jak już przy tym Outpost Rushu byłem, jeszcze padło pytanie odnośnie punktów i przejmowania, znaczy zdobywania punktów za przejmowanie posterunków na Outpost Rushu i prawdopodobnie zmiana taka się pojawi, będzie się dostawało punktację do rankingu, jeżeli jest to w ogóle w jakiś sposób dla Was interesujące.
Dobra, myślę, że to wszystko. Za uwagę bardzo dziękuję. Klasycznie zapraszam na streamy we wtorki, czwartki, niedzielę o godzinie 18:30 na Twitcha albo w ciągu dnia w poniedziałki, środy i piątki, ale żeby o takich streamach się dowiedzieć, o której godzinie, jak startują, bo to są streamy wrzucane randomowo, należy skierować się na moje media społecznościowe, Facebooka, czy to YouTube'a, czy może Discorda i tam takie info będzie wpadało. Jeszcze mała informacja nie dotycząca New World. 25 stycznia na Twitchu będzie streamowana gierka Broken Ranks. Od 25 stycznia to jest polskie MMO twórców studia White Moon, więc również zachęcam do tego, żeby wpaść, ewentualnie może się zarejestrować i pograć sobie wspólnie. To nie jest żadna promocja gry, nic od żadnego studia nie dostałem, po prostu uważam, że skoro jest to polski produkt, to trzeba go wesprzeć i sprawdzić, czy to będzie dobra gra po prostu. Jeszcze raz dziękuję, widzimy się w kolejnym materiale albo na Twitchu. Cześć, cześć!